Cześć, siemanko, witajcie z tej strony Simax. Dziś taki nietypowy odcinek, ponieważ będzie się składał, jakby taka będzie ala seria, będzie 6 odcinków i to są samouczki, jak widzicie, samouczek. Dzisiaj podczas lekcji poznasz, jak się kultywatoruje, sieje i zbiera plony, prawdopodobnie to zbiory, no to musimy, więc zacznijmy od kultywatorowania. Teraz, że trochę ekipy nie ma, no bo wiecie, każdy też ma pracę w polu, ja też w sumie miałem, jak widzicie, jak ktoś nie widział mojego odcinka pod muzykę na realnym, na kanale z Realem, to zapraszam, macie link w opisie. Samo, że kulturowanie, no to my wiemy wszystko. Więc idziemy. Jak to, no to teraz będę chyba raz uczyć wszystko na tak jeździć, więc trochę lipę mamy. Dobra, dobra. Cyk. GPS-a nie mamy. Dźwięki za cicho chyba ma. Uuu, ja dźwięków nie mogę. Tego. Nie mogę dźwięków zgłośnić. Więc troszeczkę lipy mamy, no ale dobra, robimy, no. Zamiast wszystkiego nie musimy naraz robić. Fajny ten Fergusonik, mało strasznie nim jeździłem. Czy w ogóle miałem na jakiejś serii go? Że chyba w modpacku tylko go miałem w modpacku go bodajże. Na Bolusiowo, znaczy go, też z modów. Dobra, i minimapkę sobie, ale takie fajne, takie na mniejsze gospodarstwo fajne. No ten obciążnik to ja już nic nie wspomnę, że nie to duży, tak by mogli dać większy, ale to już wiecie, to jest tylko samouczek. W sumie to trochę sobie pojeżdżę w końcu na klawiaturze, a nie ciągle na GPS. Znaczy, na klawiaturze gram cały czas, ale mi chodzi, że sobie troszkę pokieruję. Dobra, postęp już mamy prawie skończone. Co w szoku jestem. No właśnie tak pomyślałem sobie, że nie mam jeszcze serii singla, więc mówię takie 6 odcinków byśmy mogli zrobić oczywiście nie pod rząd, bo jutro wyjdzie coś z czegoś innego. Mam nadzieję, jakoś ogarniałem ta seria, którą zaczęliśmy, czyli Patty Marta, tak się będzie nazywała. To zobaczymy, trochę mamy z nią problemy, więc no. Czy takie malutkie problemy, ale to wszystko się ogarnie oczywiście. Więc nie bójcie się i tak może jutro właśnie wyjdzie ta seria, czy może jakaś inna, czy Rolnicy Podlasia, oczywiście sezon drugi wyjdzie. Właśnie zobaczymy jeszcze, jak się zgramy wszyscy. No to by było fajnie jakąś mieć serię singla, znaczy tamten save, który miałem, był fajny, ale save'a mam, ale modów nie mam, wiecie, kasowałem wszystkie mody, więc troszkę lipę mam. Się wystraszyłem, Boże. No dobrze, jeden samouczek skończony, teraz zasiew. No dobra, to już ja będę wiedział. Dobra. Dużo już widzę, że mało strasznie zostało, więc nie wiem jeszcze, jak to w ogóle miniaturkę zrobię. Więc też to będzie tylko tona wejdzie, tona. Znaczy tona, no właśnie. Dobra, ikonę oczywiście wyłączamy, opuszczamy. Ty, ten taki zestawik też jest ciekawy, bo powiem, że nigdy takim zestawem nie siałem, ale... O Jezu, jak nim dawno też nie siedziałem. Ciekawy zestaw, powiem wam, że ciekawy. Nie ma co mówić.
Oczywiście raz przy razie będziemy jeździć, bo wątpię, że ja tak bez GPS-a ja nie zrobię trzech, nie obliczę takich 3 metrów w ogóle. Ostatnio właśnie jak chciałem, nagrywałem kukurydzę, ten pan miał sztajerkę. Zresztą wbicie, zobaczcie, i nie miał GPS, wam powiem, że naprawdę bajka, jak to wszystko wyglądało. Ale wbicie, zobaczcie, to będziecie widzieć. W ogóle ten chyba siewnik ma... Ten siewnik chyba ma też agregat, co ja tak teraz patrzę, też fajny. Ale na razie serii jakiejś nowej nie planuję. Myślę, żeby jakieś reaktywować stare serie, czy jakieś życie rolnika, czy coś. Byłoby to fajne. A jeszcze zobaczymy, jak to wyjdzie jakieś, no właśnie jak mówiłem, to jest to życie rolnika, to jest singla bym chciał strasznie zreaktywować, bo to jednak no czasami singla się przyda, tak? No te, mówię, że ja daily nagrywam, a tak czasami ciężko daily, no ja tak się uparłem, że chciałbym te odcinki codziennie wstawić, ale teraz trochę ciężko jest, tak? Więc też przegraliśmy dużo godzin na mapie tej, o jak się nazywa, ta co mamy na rolnicy Podlasie, tą serię, więc też tak troszeczkę po części troszkę się przyjadłem tej mapy, tak za bardzo mnie nie ciągnie do nagrywania, oczywiście będziemy nagrywać, żeby ten sezon drugi skończyć i sezon trzeci będzie już chyba w 21 lub farmingu 20, farmingu, nie wiem jak to tam się będzie nazywało. Dobra, jak dużo zostało, jeszcze musimy wyładować, jeszcze musimy później wywieźć. Gdzie musimy wywieźć? Jeszcze nigdzie. A tym kombajnem to się widzę za dużo pokosiło, strasznie dużo, nie ma co mówić. Też ma 7,5 metra header, więc też dość dużo bierze, więc jest fajne. W ogóle mi tak gadam, gadam 5 minut, więc takie krótkie będą odcinki. Mam nadzieję, że wam takie coś się spodoba. 5 minutek. Taką jedną misję będziemy robić, jak co 2-3 dni. 6 odcinków będzie, więc nawet nie będę pisał jako hashtag 1, tylko będzie 1 na 6. Patrzcie, jak panowie rzepak mi sypie. 6 takiego przejazdu. To ja chcę takie coś. Ja mogę się przesiąść, dobra, nieważne. Więc zapewne będę musiał zgłośnić muzykę na kolejne, znaczy dźwięki gry. Na kolejne ten. Teraz muszę wywieźć chyba, co nie? Gdzie tutaj miga coś? Bo nie przeczytałem. Dobra, wyłączamy. To będzie rura, czy w tym co nie widać rury? Chyba nie widać.
Dobra, wsypię. Na razie nie pokazuje mi się, gdzie mam wywieźć. To do silosu po prostu mam wywieźć? A też biegania nie ma szybkiego, więc trochę lipka. A jak to w ogóle ta mapa wygląda? Ty, no fajnie, to jakieś wiatka, nie wiatka. Pierwszy raz sobie takiego widzę w takich zabudowaniach, bo zawsze to wiecie, bez zabudowań było. Dobra, idziemy, zobaczmy. Jest. Wejdź do pojazdu. No dobra, wejdę. Gdzie mam wywieźć? Jeszcze nigdzie. A, czyli do silosu, dobra. I chyba będzie tyle z misji naszej dzisiaj. O, i zahaczy się kombajn. A, nie mój. Nie mój to może. Też mi Holandę mało robiłem, ale z 19, 17, no pamiętam, że chyba taki bardziej był opłacalny i im więcej robiłem. Dobra, dojeżdżamy. No i gitara, wywracamy. To się nie wywaliło? Dobra. Czyli tak nie można zrobić. Pierwsze widzę. No i dobra, postęp się robi. Świetnie. I wszystko. No i jak widzicie, pierwsza misja jak 1 na 6 zrobiona, więc co, ja się z wami żegnam. Mam nadzieję, że wam takie coś się podobało, więc zostawcie łapkę w górę, oczywiście zostawcie subskrypcję, bo zobaczyłem, że nikt na YouTubie za bardzo tych nie robi. Na koniec będzie leśnictwo, jakieś prasowanie, ochrona gleb, więc naprawdę będzie fajnie, więc ja się z wami żegnam, trzymajcie się, cześć, do następnego i cześć.